Aby zeskanować kod QR w telefonie CMF Phone 2 Pro mamy dwa główne sposoby, aby to zrobić. Pierwszy sposób to wykorzystanie aplikacji aparatu. W tym miejscu, korzystając z trybu zdjęcia, możemy sobie po prostu najechać na nasz kod QR. Jeżeli tak zrobimy, to zostanie on podświetlony, będziemy mieć taki oto czerwony przycisk. Możemy nacisnąć na ten przycisk, aby właśnie otworzyć link, który jest wygenerowany przez kod QR w przeglądarce. Jeżeli z jakiegoś powodu nie działa nam ten skaner w aparacie, to możemy sobie nacisnąć tutaj na tę strzałkę, którą mamy w prawym górnym rogu i następnie wybieramy więcej ustawień. I tutaj musimy zejść niżej, aby upewnić się, że skaner kodów QR jest włączony. Drugi sposób to wykorzystanie specjalnego skanera, dedykowanego skanera do kodów QR, który znajdziemy sobie w szybkich ustawieniach bądź w centrum kontroli. W tym miejscu możemy sobie przewinąć palcem, aby znaleźć właśnie ten oto przycisk. To jest właśnie skaner kodów. No i tutaj robimy dokładnie tak samo, najeżdżamy po prostu na kod QR i jeżeli zostanie on prawidłowo zeskanowany, to powinniśmy znaleźć link i możliwość otworzenia go w przeglądarce. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.